Czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień.
Czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień.
To była wielka, wspaniała, historyczna wyprawa na zimowy Everest. I trzeba przypomnieć, że to nie była tylko pierwsza wyprawa zimowa na Mount Everest, najwyższy szczyt ziemi, ale to była w ogóle pierwsza wyprawa zimowa w Himalaje, na szczyt ponad osiem tysięcy metrów. Mija czterdzieści lat. Oczywiście przewidujemy duże uroczystości. Cały luty będzie poświęcony tym uroczystościom. Zaczynamy od Szczecina, pierwszy weekend. Drugi weekend już najbliżej tej daty siedemnastego lutego, w sobotę piętnastego, to jest Warszawa, Centrum Olimpijskie. Kolejny weekend to jest Karpacz. Będą spotkania z publicznością, będą pokazy filmów, będą nasze opowieści, spotkania ze wszystkimi uczestnikami tej fantastycznej, najbardziej zespołowej wyprawy, w jakiej brałem udział. Łączy te trzy miejsca jeszcze coś innego. Wymyśliliśmy, że to będzie bieg, no, na dystansie bardzo nietypowym, osiem tysięcy osiemset czterdzieści osiem metrów. Pokonanie tych trzech biegów to wydaje mi się, że fantastyczna sprawa.